Jak ty się Boga nie boisz? To ze wszystkim był grzech. Uczyłam się na rowerze jeździć. Ojciec kupił bratu młodszemu, ale ja chwyciłam. To jak babcia inna zobaczyła. W imię Ojca i Syna. Ty, Kolańska, pokazujesz te grzeszne? Aż z tego roweru i przeproś Boga za to. Poznałam męża na takiej zabawie nad Pilicą. Nie podobał mi się mój mąż. Nie był brzydki. Ale on nie umiał tak tańczyć w ogóle. Co do tańca on mi nie odpowiedział. A zresztą ja byłam młoda, ja nie myślałam, że ja wyjdę tak wcześnie za mąż. Widziałam to, dziewczyna. Wszystko się na wsi nie dało ukryć. Była w ciąży, ubrała się w welon, no i w suknię tam jak panna młoda.
To ksiądz wszedł, zdarł jej, to rzucił na ziemię. To przecież wstyd było. Ta dziewczyna przecież ubrana, a tutaj cały kościół ludzi, a on jej to zdjął i ona nie miała nic do powiedzenia. Rozpłakała się, bo ją było wstyd. Ale ksiądz to było wszystko. Nie wolno było się sprzeciwić. Tak byliśmy chowani.